Cześć, witajcie moi drodzy, zapraszam Was na Klina. Moi kochani, dzisiaj sobie jedziemy z kolejnym cytatem yy, i tutaj zacytujemy Senekę. To nie nasze życie jest krótkie, to my czynimy je krótkim, zajmując się sprawami niepotrzebnymi. Seneka. Yy, co jak co, ale żyjemy w takich czasach, gdzie się wydaje, że ta doba jest zbyt krótka. Wiecie, o co chodzi. Ja też często gdzieś to powtarzam, że tyle rzeczy, tyle fajnych tematów bym chciał ogarnąć, ale kurde, no dwie ręce, dzień za krótki, nie? Wiesz. I teraz z jednej strony już żeśmy to poruszali w filmach, że naprawdę warto te rzeczy podzielić, pozbyć się, uprościć yy, różnych takich nie, niepotrzebności, wiesz. Nie wiem, masz sto kanałów w telewizji, kurde, może w ogóle ta telewizja nie jest potrzebna, to ci tylko gdzieś tam dupę zawraca. Masz cztery pięć platform streamingowych, wiesz, tam Netflixa, H B O, Disneya, coś tam jeszcze. I wtedy siedzisz, wiesz, z pilotem, dwie godziny szukasz, co sobie włączyć i jak już włączysz, to pół godziny i śpisz, nie? Wiesz. I, i, i to ma sens. I dużo jest takich czynników, które byśmy mogli sobie sami ograniczyć i nagle się okaże, że hej, tych bodźców nie ma, tyle się w naszym życiu nie dzieje różne, do, dookoła, nie jesteśmy przebodźcowani i nagle się wydaje, że ten dzień płynie jakby jakoś wolniej. Bo wiecie, ja, no ja pala, pamiętam lata dziewięćdziesiąte jeszcze w Polsce, jeszcze dwutysięczne, nawet do dwa tysiące dziesiątego roku. Człowiek ma wrażenie, że życie płynęło wolniej. I okej, zgadzam się, wtedy miałem jedno dziecko albo nie miałem wcale, yy, wtedy nie miałem rachunków i innych wielu rzeczy, które teraz muszę ogarniać. No ale właśnie, tu żeśmy mówili, że dużo rzeczy można, z wielu rzeczy można zrezygnować, żeby to nasze życie uprościć, żeby nie dawać sobie tyle bodźców. Pamiętacie, co, mów-, co, co mówiliśmy w odcinku yy, na temat bycia w centrum. Nasze życie jest jak koło, nie? I na daleko od centrum szybciej się koło obraca, a im bliżej jesteśmy, no to w samym środku cyklonu jest spokój. I tak jest z naszym życiem. A tym środkiem, wiadomo, są te rzeczy najważniejsze, najbardziej wartościowe w naszym życiu. I uważam, że ograniczanie tych wszystkich bodźców super efekty daje. Ale teraz, jeżeli mamy dużo pozytywnych rzeczy, w sensie, wiesz, nie wiem, no na przykład pracujesz, masz fajną robotę, pomagasz innym ludziom, gdzieś tam na meetingi latasz czy coś, czy tak jak ja tam kanał jakiś masz, nagrywasz, yy, przykładowo, czy tam jeszcze coś. Nie wiem, masz jakiś swój ogród, swoje rancho, które uwielbiasz. Masz, nie wiem, kino jakieś w domu, czy coś i dużo różnych pasji i hobby i hej, to mogą być pozytywne rzeczy, tak? Niekoniecznie takie niewartościowe jakieś, wiecie, no śmietniki. Ale może jednak warto zrezygnować, wiecie, bo na przykład ja wiem, jak moja żona, ona kocha ogrody, uwielbia. Jest też zresztą florystką.
I w pewnym momencie też się złapała na tym, że kurde, ona więcej w tym ogrodzie pracuje niż siedzi i odpoczywa. No właśnie, bo to czasami jest taka romantyczna wizja, a w rzeczywistości to jest kerat, to jest robota, nie? Od rana do wieczora. Mi się też marzy yy, na przykład sprzedać dom i kupić jakieś siedlisko. Miałem takie marzenie, ale z drugiej strony sobie myślę, człowieku, to jest robota, to jest kerat, nie? Wiesz, o co chodzi. I tak naprawdę ten spokój, który my sobie wyobrażamy gdzieś tam na pustkowiu, myślę, że go nawet można mieć w przytulnym mieszkaniu w bloku, bo ten spokój jest tu i tu. A im więcej my ciśniemy, wiecie, to jest taka romantyczna przeprowadzka trochę właśnie z miasta na wieś. Teraz to będę miał święty spokój. No nie, będziesz miał robotę, <laughs> wiesz. Dlatego czasami trzeba sobie to wypośrodkować i naprawdę zastanowić się, co jest dla mnie właściwe, żebym ten spokój miał, żeby to życie mi tak nie leciało przez palce. Bo wiecie co, kochani, ja wam szczerze powiem, że moje te młodsze córy, one mają sześć lat za chwilę. I ja mam wrażenie, że mi tam duży fragment tego życia przez paluchy przeleciał, nie? No ale wiecie, kanał, studia, własna działalność, yy, tu budowa, kończenie domu, trochę tego wszystkiego było, nie? Ktoś by z boku mógł powiedzieć, wow, nie, podziwiamy, jest sukces. A ja mówię, kurde, parę lat to mi przez paluchy przeleciało, nie? No właśnie. Dlatego, moi drodzy, warto naprawdę upraszczać życie. Nie srać się z ambicją, bo ta ambicja to często ona jest z zewnątrz. Czasami ona jest wewnętrzna, to nie jest złe, nie? Ale tak spędzić całe życie, to ja nie chcę. <laughs> Dajcie znać w komentarzach oczywiście, jak to jest u Was. Yy, na ile sobie upraszczacie to życie, jakie macie pomysły na upraszczanie swojego życia, na to, żeby z tym przebodźcowaniem walczyć i na to, żeby no, zwalniać tempo. Dajcie mi znać w komentarzu, bo chętnie coś tam od Was czapnę. No i oczywiście na grupie też rozpiszcie się w temacie. Bardzo zachęcam do tego, żeby wątek z, kli-, z klina pociągnąć, co zresztą robicie gdzieś na grupie. Ja Wam życzę dobrego dzionka. Pozdrawiam i do zobaczenia jutro. Cześć.